Remont kuchni u moich rodziców. Część chyba czwarta? Tym razem padło na układanie płytek między blatem. Może w końcu będzie coś można ugotować. Zdecydowałem się na zwykłą ceramikę. Wzór a la marmur czy coś takiego. Nie przesadzałem już tu z gresem, a poza tym była fajna promocja, więc po co przepłacać? Przecież to tylko płytki na ścianie. Ceramika ma to do siebie, że lubi sobie trochę podpić wody z naszego kleju, więc ja najpierw zmoczyłem soczyście jej tył. Później już standardowo wtarłem na ostro klej i poleciałem zębem o rozmiarze 10. Choć coś chyba źle urobiłem klej, bo jakiś taki wodniasty się wydawał i rozmazywał się za pacą. Tak to jest, jak się bierze jakieś resztki z piwnicy. Nie wiadomo, ile to tam leżało. Laserek, parę kliników i przyklejam naszą płytkę. Jak widzicie, już zdążyłem ją ubrudzić. <laughs> Jakoś ten klej zawsze się do wszystkiego czepia. A tak poza tym to zobaczcie, jaka jama wyszła między blatem a płytką. Zachciało się drewnianych blatów, co? No cóż, będzie akcja prostowania z podnośnikiem. Działam też z systemem poziomowania od Kubali i wiem, wiem, kto układa na systemie, to nie powinien się nazywać glazurnikiem, ale ułatwia on pracę i przede wszystkim ją przyspiesza. Najczęściej używam tego systemu, bo jest po prostu trwały. No wiecie, masywne kliny, duże klipsy, które się same nie urywają, no to musi działać. Mimo że robię do lasera, to poziomica musi być pod ręką i oczko ma się zgadzać. Co do cięcia płytek, to można było to robić nawet taką starą maszynką, bo ceramika jest miękka, ale nie chciało mi się jej targać, a szlifierka już była pod ręką. Oczywiście cięcie wykonuję z łapy. Tarcza to typowy no-name za 40 zł z neta. Tnie gresy jak szalona, to z ceramiką też sobie poradzi. A na szlifierce dodatkowo mam przystawkę podłączoną do odkurzacza, żeby nie zakurzyć całego mieszkania. Ja jeszcze wyszlifowałem kostką krawędź płytki, żeby wyglądała jak oryginał. Te małe docinki po rogach wkleiłem na T-Rexa. Chciałem po prostu zrobić mały test. A nieoficjalna wersja to po prostu brakło mi kleju, a do budowlanego kawał drogi. Jeszcze musiałbym po drodze umyć auto. No to już wolałem zaryzykować. Ale chyba będzie trzymać. Cokoły kleimy tak cały czas i jeszcze nie poodpadały. Górne płytki ja preferuję wsunąć pod szafki, mniej roboty przy docinaniu i ewentualnie przy złym odmierzeniu. Jak widzicie, korzystam też z tego chińskiego systemu, no bo jak przykleję już płytkę, to klipsa nie wsunę. Nie powiem, ratuje nieraz sytuację. A tak prezentuje się już kuchnia na gotowo. Można wrócić do domowych obiadków. Więc miłego dnia i smacznego obiadu. Narka!